Nitecki. Ja jestem muzykiem. Sprawa jest ogólnie taka, że ja gdzieś was od jakiegoś czasu <clears throat> obserwuję i widzę, że gdzieś tam fajnie sobie działacie. Ja brałem pieska ze schroniska 7 lat temu. To jest województwo zachodniopomorskie, Białogard. Jak brałem pieska, no to po prostu wszedłem tam do tego schroniska, te pieski są bardzo zabiedzone. Porozmawiałem z wolontariuszką, bo to jest prywatne schronisko. Także wiele tam się dowiedziałem takich rzeczy, że tam jest naprawdę koszmar. Z Marcinem Różalskim gdzieś tam zaczęliśmy to załatwiać. Wcześniej była uwaga. Jakby sprawa przycichła i pan się właściciel uspokoił. To jest ogólnie radny. Policja nic nie może zrobić w tym mieście. No i teraz znowu jest powtórka, ludzie zaczynają wrzucać, że tam gdzieś znowu się nachla, bije te psy. Jest to samo, co było. Nie? No i pytanie, co teraz zrobić? Tak mówię, gdzieś już nie chcemy tego załatwiać jakby sami. I gdzieś jeszcze patrzymy po prostu po jakichś instytucjach, które się zajmują zwierzętami, żeby zrobić raz na zawsze z tym porządek. Nie? To jest ogólnie prywatne. Mówię z rozmów, jak rozmawiałem po cichu, no to jakby pieniążki z tego, co dostaję od państwa, idzie do kieszeni, karmi te zwierzęta tylko z darów, co widać, no mówię. Ważył 22 kilo, dzisiaj waży 54, nie? Ważył 22 kilo, dzisiaj waży 54, nie?